Witam, witam, dzień dobry, niech nas na śniadanie nie zjedzą bobry. Z tej strony RPG Nerdo, a to jest kolejny odcinek z gry Final Fantasy VI. Ostatnim razem przegraliśmy z pewnym wrednym bossem. Niestety. No i co? No i zostaliśmy ograniczeni do używania czegoś innego, niż się spodziewałem na początku. No niestety skopał nam tyłek przez to, że odbijał zaklęcia. No jesteśmy zmuszeni wziąć ten miecz, który zadaje krytyki. Mam nadzieję, że będzie w miarę dobry. No póki co, no idziemy. Zobaczymy, co będzie. Mam nadzieję. Przepraszam was. O, już. Musimy to dziadostwo pokonać. Ale ostatnim razem to było głupie, co się stało. Oddech wody. Okradnij. Blizzara. Używaj tych rzeczy, dopóki możesz, bo trzeba go zniszczyć, zanim użyję tych dziadostw i nas położy. <sighs> Napój. O nie! Akurat teraz? No nie oszukuj! Mocny napój. Włączmy to. Może Terra nie będzie dostawać takich obrażeń.
No a czemu w niego to odbiło? Nie! Dlaczego on jest taki szybki? Race. <clears throat> No chyba nie szczałeś, no. Dobra, skończyło się, bo to jest po prostu nieśmieszne już nawet. Ja nie mam odpowiednich napojów, żeby sobie z niej poradzić. Szybciej. O, już nie żyje. Super! Wiesz co? Weź się, kurde, wal. Dobra. Nie ma żadnego punktu zapisu, to sobie sam go stworzę. Nie no, muszę ten miecz zostawić, bo co innego wezmę. <clears throat> Zielony beret. Zielony beret. No idź ty w trans. Bo widzę, że nie mam innego wyjścia. Trzeba go wykończyć, zanim użyję tej osłony, bo nic mu nie zrobimy. Chyba że on to używa po określonym czasie i nic to nie da.
Blizzara. Niech nie używa tego Protect, naprawdę. Wyleczmy Terrę. No! Ja cię kręcę, wystarczyło tylko trans użyć. Ech. I w dwa strzały go rozłożyć. No dobra, nie w dwa, ale... Relmon, gdzie jesteś? Ten boss mi nakopał do tyłka. Relmon. Jesteśmy zbyt późno. Co zbyt późno? No super, że zemdleliście bez powodu. Bardzo mi się to podoba. Nic się właściwie nie stało, a wy już leżycie. <clears throat> Czas się stąd wynosić. Użyję bomby dymnej. Której nie masz. Bo może i masz, nie wiem. Wszystko w porządku? Ta, dzięki, dziadku. Tym ludziom powinnaś dziękować. Dziękuję. No masz za co, bo kurczę... No wygląda to, że nasz mały sekret już się wydostał. Wszyscy w tej wiosce mogą żyć magii, czy nie? O co tutaj chodzi? Co to za miejsce? To jest wioska magii. Długi, długi czas temu ludzie użyli magisite'ów, żeby zdobyć magiczne moce. I ci, którzy zdobyli zdolności, żeby użyć magii, byli ludźmi znanymi jako właśnie magii. Nie myślałem, że w tym świecie zostaje jeszcze jacykolwiek.
Po wojnie magii Espery uciekły do Nowego Świata za zapieczętowaną bramą. Chcieli żyć w pokoju, bez mocy, bez strachu o to, że ich moce zostaną użyte przez innych. To zostawiło ludzi tutaj, w tym świecie. I ci zwykli bali się mocy magii. Horror tej wojny był wciąż w ich umysłach. Szybko to się zmieniło w inkwizycję. Magii byli łowieni i ścinani, nie? O, były sądy, oczywiście, ale były tylko dla pokazu. <clears throat> Mimo tego, że jedyną różnicą było to, że mogli używać magii. Ci, którzy zdołali uciec, schowali się tutaj. Byli naszymi przodkami. Nasze moce zostały osłabione. Tak jak nasza krew magii się przerzedziła, ale pozostają w jednej formie albo innej. Jeśli chcesz tego, to jak sądzisz, byłbyś w stanie nam pomóc? Czy chciałbyś nam pomóc? Mówisz, że szukasz esperów, tak? Więc... No... Jestem waszym dłużnikiem za ratowanie Relmon. Pomogę wam znaleźć wasze espery. Ja też chcę iść. Nie sądzę, młoda damo. Fudidudi. Ale gdzie zaczynamy? Jeśli przybyli tutaj, tą drogą, to mogą się chować w górach na zachód. Dlaczego tutaj? Te góry <clears throat> pulsują magiczną energią. Zgodnie z legendą są świętym miejscem dla esperów. Być może magia tego miejsca przyciągnęła ich tam po tym, jak po prostu się zdenerwowali. Warto sprawdzić. Fakt jest taki, że muszę zapisać grę, bo coś tych punktów zapisu nie widzę. O. <clears throat> Niech wam się nic nie wydaje. Takiego. Chciałem po prostu mojego psa z powrotem.
Już nas opuszczasz? Będę szukać esperów moim sposobem. Interceptor. A, mój dom się spalił. No, spłonął. Pokonany przez płomienie. Stary mężczyzna z Traca jest mistrzem niebieskiej magii. Może zapamiętać zaklęcia, które używają potwory. Oczywiście nie może <clears throat> nauczyć się zaklęcia, jeżeli śpi albo jest konfundowany. Dobra. Czas Terrę wyposażyć na powrót w... A nie, nie dawałem jej nic. Dobra. Idziemy. Może powinienem się doposażyć w parę rzeczy. Ta. Mogę szybko pożałować. <clears throat> 3 etery. Świętej wody mamy 8. Kupimy 2. 4. Trochę napojów, chociaż one już stają się bezużyteczne. Kiedy się nauczysz tego, kura? Tak wolno ci idzie. Dobra, idziemy. Trzeba te góry ogarnąć. Pożeracz. Spróbuj go okradnąć może. Nie, szkoda na to. Chociaż w sumie mamy magów w drużynie samych, to...
O, napój ściągnąłeś z niego. No i dobrze. Jeszcze jeden dostaliśmy. To można od razu Terrę wyleczyć. Ale naprawdę te napoje są już za słabe. Trzeba nam trochę lepszych rzeczy niż to. Oddech wodny. No. <clears throat> Straca znowu poziom. Mhm. Różdżka lecząca? Co ona niby robi? Wyposażyć stracę w niego? <coughs> No drastycznie atak podnosi. Nie powiem. Ale te losowe napotkania będą mnie wkurzać. Zobaczmy, ile zadaje z ciosu. Dobra, to ja wiem już, o co chodzi. To nie ma. Ten, to będzie leczyć wrogów. Słabo. Czyli co, czyli on ma swoich tym trzaskać, tak? No dobra. W sumie to nie takie złe.
Blizzara? Chociaż wydaje mi się, że to jest overkill na niego, ale... To jest przejście dalej na pewno. A Fire jest za słabe. Na tym etapie. Powiem wam tak. Poczekajcie chwilę, bo jakiś matoł zaczął z piłą pracować. Niechże go pogryzą bobry. Bonakon. Dobra. Fira powinno ich pokonać. Mam nadzieję. Oho, dobre. Myślę, że w tym miejscu zakończyłem sobie ten odcinek póki co. Za chwilę będę nagrywał następny. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dostajemy się już coraz dalej. Odkrywamy, co może się... Odkrywamy jeszcze nowe tajemnice, mimo tego, że Imperium póki co... No mamy pokój. No ale dobra. Do następnego razu. Cześć.